No hejka, z tej strony Fafnior i witam was w 199 rozdziale mangi Chainsaw Man. Moi drodzy, ostatni rozdział przekroczył wszelkie pojęcie i udowodnił, że Fujimoto jest naprawdę świetnym pisarzem. Jednocześnie de facto zmusił mnie, abym przeczytał tą mangę od kompletnego początku. I ilość małych hintów, malutkich smaczków, jaką byłem w stanie zauważyć, jest zatrważająca, ale będę to robił po kolei, aby nie było kompletnego chaosu. Tak więc zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba i lecimy do rozdziału. Ostatnio nastąpiło gigantyczne ujawnienie. Okazało się, że dotychczasowa Fami, postać, która pełniła bardziej żartobliwą rolę. Co prawda większość z nas spodziewała się, że będzie pełniła jakąś odważniejszą rolę w przyszłości, ale chyba nikt nie przypuszczał, że będzie samym diabłem śmierci. A zwłaszcza, że był to rozdział w Prima Aprilis, który na szczęście nie okazał się żartem. Zanim przejdziemy do właściwego omówienia, 20. tom mangi, który niedawno ukazał się w Japonii, miał ze sobą dodatki i to nie byle jakie. Otóż dostaliśmy na przykład Yonkomę, czyli czteroobrazkową historyjkę zatytułowaną Maniery, która rozgrywa się jeszcze w świecie Aging Devila, czyli diabła starzenia się. Na pierwszym obrazku Denji chwyta wnętrze jednego człowieka, którego przed chwilą spożył i mówi, że ma dość tego smaku, gdyż staje się coraz bardziej mdły i tak dalej. Ku zaskoczeniu Asia totalnie nie wydaje się być tym zniesmaczona, a wręcz przeciwnie, podaje mu sos sojowy, który zawinęła z baru sushi. Oczywiście, żeby trochę przyoszczędzić, ponieważ czasy są ciężkie. I Denji, ten sam Denji, który przed chwilą wpierdzielał człowieka, jest tym bardzo, bardzo oburzony. Zaczyna robić jej wyrzuty, że jakim prawem zabrała tą saszetkę z baru. Mówi jej, że jest złym człowiekiem. Zupełnie nie obchodzą go tłumaczenia, że jak wspomniałem wcześniej, chciała przeoszczędzić, okej? Swoją drogą Asia nawet nie lubiła sushi, chociaż jeśli byłoby zrobione z ciała Nayuty, to być może dobrze, że jej intuicja ją przed tym powstrzymała. Więc widzimy tutaj prawdziwy autyzm manierów Denjiego. Jednym słowem podwójne standardy. A po prawej tego kadru znajduje się Yoru w przebraniu tak zwanego wujka Sama, który był postacią z amerykańskiego plakatu jeszcze z czasów I wojny światowej, który przybrał bardzo podobną pozę, miał również taki fikuśny kapelusik i było na nim napisane I want you, gdyż był to tak naprawdę plakat mobilizacyjny, który miał przekonać młodych mężczyzn w tamtym czasie, aby wstąpili w szeregi armii. Dlaczego Fujimoto z tą swoją całą symboliczną nienawiścią do narodu z górnej części mapy wybrał akurat ten strój? Oczywiście poza tym, że pasuje to do konceptu diabła wojny, to jak wspomniałem, działo się to w pierwszej wojnie światowej, a w świecie Chainsawmana wydarzyła się do tej pory tylko jedna wojna, ponieważ Yoru została pożarta przez Pochitę, przez co druga nigdy nie nadeszła. Ale ten plakat był używany również podczas drugiej wojny światowej, więc czy Fujimoto próbuje nam tutaj przekazać, że hej, Yoru będzie prowodyrem nastąpienia drugiej wojny w przyszłości? I jednocześnie gest ręką, jaki wskazuje, możemy odczytać jako hej, zabawkowy pistolet, który może zrobić bang, ale również znak pokoju, więc jest to bardzo fajne, podwójne znaczenie. I oczywiście trochę sobie żartuję z tym, że Fujimoto nienawidzi tego narodu, ale niejednokrotnie w historii mieliśmy postacie, które albo bardzo głośno wyrażały swoje niezadowolenie ku Ameryce, albo mieliśmy na przykład statuę wolności, która była przecież demonem, okej, kontrolowaną swoją drogą przez Yoru. Więc myślę, że wszystko w jakiś sposób się tutaj łączy, ale czy tak faktycznie jest, możemy tylko się domyślać. I myślę, że powoli możemy przechodzić sobie do samego rozdziału, na który czekaliśmy cały tydzień, ale chciałbym na moment poświęcić uwagę diabłu śmierci. W pewnym sensie dowiedzieliśmy się, że głównym jego celem jest wymazanie własnego istnienia z tego świata. Z uwagi na zasady serwisu YouTube nie użyję słowa samo ale wszyscy wiemy, o co chodzi. I co do jego celu również w mandze pojawiły się określone hinty, mianowicie diabeł śmierci bardzo często pojawiał się na krawędzi budynku, wchodził na barierki i nawet jej Pokemony, nawet demony, które kontroluje i są jej podległe, bardzo pasują do szeroko pojętej wizji śmierci w popkulturze, mianowicie diabeł gilotyny. Następnie mamy diabła upadku. Upadek naturalnie kojarzy się z tym, co powiedziałem przed chwilą, tak? Arkus Akwarium mieliśmy diabła wieczności. Ogień również kojarzy się z jakimś paleniem czarownic, więc to wszystko jest powiązane, ale z drugiej strony jakiegokolwiek pionka by nie kontrolowała, to można umrzeć w tak naprawdę dowolny sposób, więc wszystko moglibyśmy sobie podciągnąć pod śmierć, więc może diabeł śmierci tak naprawdę nie chce być śmiercią i wolałaby być zwykłym człowiekiem. I ogólnie od samego początku mangi dysponuje dość dużą wiedzą. Co zauważył nawet Denji, jak jechali sobie pociągiem do sushi baru. I jak teraz o tym myślę, to diabeł śmierci mówiący Fumiko i Yoshidzie parę rozdziałów temu, że ona chce tak naprawdę żyć pełnią życia, że nie chce jej się już im pomagać, bo nie jest to zabawne i woli robić szkolny festiwal. Myślę, że to było szczere. Myślę, że ona może mieć faktycznie dobre intencje. Gdyby tylko mogła, to być może chciałaby pozbyć się swojej własnej natury, ale jednym z elementów jej natury jest bycie Co możemy uświadczyć na pierwszym panelu nowego rozdziału. Swoją drogą jej dziura w brzuchu wygląda też trochę w taki sposób, jak gdyby łączyła się z jej krawatem, więc to jest naprawdę dobry design i flexior, że to być może tak naprawdę bardzo krótki krawat, który idealnie łączy się z jej brzuchem. Bardzo mnie śmieszy, że po raz kolejny będę musiał nałożyć cenzurę w Paincie, ponieważ części intymne są tutaj dość mocno zarysowane, co zrobiło nawet wrażenie na Fami, która leżąc na tym talerzu razem z Fake Soulmanem zaczęła się nieco rumienić, gdy Death Devil zaczął się rozbierać. I Falling Devil również to stwierdza, mówi, że oni prawdopodobnie gapią się na twoje gacie. Diabeł Upadku ogólnie wydaje się być taką kobietą z manierami, żeby nie powiedzieć starej daty, która się szanuje i nie chce widzieć takich lubieżnych scen, jak przed chwilą mogliśmy uświadczyć. Jak pamiętamy, w poprzednim rozdziale Fami próbowała bardzo przekonać diabła śmierci, że jeśli czuje cokolwiek w kierunku ludzkości, żeby po prostu to zrobiła i ich ocaliła, tak? Ale Death Devil postanawia nam tutaj wyjaśnić sytuację. Mianowicie mówi, że nawet jeśli mogłaby umrzeć, to kolejny diabeł śmierci urodziłby się po jej śmierci. Trochę masło maślane. Chodzi po prostu o to, że kolejny diabeł śmierci mógłby urodzić się w dosłownie tej samej chwili, w której umarłby obecny. Dlatego w tym momencie jest to troszeczkę niewykonalne, żeby pozbyć się samego konceptu. A kolejną rzeczą, jaką mówi, kolejnym argumentem jest to, że istnieje ryzyko, że następny diabeł śmierci, który przyszedłby na świat, nie radowałby się tak bardzo ludzką kulturą, jak ona sama. A co za tym idzie, ludzkość mogłaby zostać zniszczona w mgnieniu oka, okej? No bo hej, teraźniejszy diabeł śmierci, jak wiemy, bardzo kocha jedzenie do tego stopnia, że w pierwszym rozdziale tego partu, kiedy jeszcze żył bez głowy kurczak Baki, jeszcze nie mieliśmy bladego pojęcia, do czego to wszystko może zmierzać, to najprawdopodobniej host obecnego diabła śmierci, czyli taka piegata, blond dziewczynka, usiłowała nakarmić Bucky'ego jakimś panierowanym kurczakiem, więc jest to ciekawe nawiązanie, że już w tamtym momencie mieliśmy jakiś motyw karmienia kogoś albo jedzenia związanego z diabłem śmierci, które tak bardzo kocha. To ciekawe, że mogłem to zauważyć dopiero teraz, dopiero w momencie, kiedy po tych wszystkich rozdziałach Fujimoto zrobił ten plot twist, ale lecimy dalej. Fake Soul Man wysłuchuje tych argumentów i wygłasza genialny pomysł. Mówi, że To nie mogłabyś po prostu nie niszczyć ludzkości? I mówi, że przecież może sobie bezpiecznie żyć przez calutką wieczność. Przecież na jego logikę nie musi być wcale żadnej apokalipsy, tak? Ale Death Devil bardzo szybko ocuca jego entuzjazm, mówiąc, że jest to niemożliwe. Otóż w dniu nadejścia przepowiedni Nostradamusa z pewnych powodów ludzki strach przed śmiercią osiągnie swój szczyt. Death Devil mówi, że wtedy się przebudzi. A kiedy to się stanie, jej moce aktywują się nawet jeśli teraz wydają się uśpione. Czyli mamy potwierdzenie, że przepowiednia Nostradamusa nie jest kolejnym case'em Gun Devila, jak to było w pierwszym parcie, który okazał się fejkiem i Gun Devil tak naprawdę już dawno był uziemiony i to wszystko była sprawka i intryga Makimy. Ale słyszymy tutaj, że przepowiednia jest czymś szczególnym, czymś, co wykracza poza naturę czyjegoś widzimisię, a być może istnieje jako swoiste prawo wszechświata. To oznacza, że Death Devil będzie miał swoją jakąś prawdziwą, drastyczną i mroczną formę. Jednocześnie być może restrykcje, które teraz obejmują jej Pokemony, czyli na przykład Diabła Upadku, zostaną zniesione i oprócz własnych mocy będzie mogła wykorzystywać pełnię mocy swoich Pokemonów. Więc idąc tym tokiem rozumowania, wtedy ludzkość definitywnie zostałaby zniszczona, zakładając, że na przykład to kompletne przebudzenie zniszczyłoby jej jakieś resztki osobowości, czyli że nieważne, że w tej inkarnacji diabeł śmierci lubi ludzkość, lubi dobre jedzenie, w momencie kiedy nadejdzie dzień przepowiedni, to wszystko spełznie na niczym i pojawi się czysta destrukcja i będzie działać, nie wiem, w zgodzie ze swoją naturą uśmiercania każdego organizmu na ziemi, coś w tym rodzaju. Więc to wszystko robi się bardzo, bardzo zawiłe. Być może, tak jak powiedziałem, Yoru zrobi wieczną drugą wojnę światową, na ziemię powróci pewien austriacki malarz i Fami wykrzykuje, huh? Więc powinnaś dać się zjeść Chainsaw Manowi, mówi. No bo przecież gdyby Chainsaw Man ją pożarł, to według wszelkiej logiki zostałaby wymazana i ludzkość zostałaby ocalona, na czym bardzo jej zależy. I dopowiada, że jeśli to się stanie, to koncept śmierci jako taki przestanie istnieć i wszyscy zostaną uratowani, koniec. I mówi: Chainsaw Man, otwieraj szeroko paszczę! Swoją drogą, dawno już nie widzieliśmy Asi i Denjiego, co? I w tym momencie mamy chyba jedną z bardziej intrygujących scen całego Diabła Śmierci, ponieważ odpowiada na tą deklarację taką pauzą, takim to niemożliwe. To brzmi tutaj trochę tak, jakby Death Devil wiedział więcej. Być może tak jak Eren w Ataku Tytanów próbował zapobiec Rumblingowi, ale ostatecznie się w pewnym sensie temu poddał. Jest to jedna wielka enigma i na ten moment proponowałbym po prostu to zostawić. Skupimy się na tym w przyszłości, ok?
Death Devil po tej pauzie mówi: wpadłam na dobry pomysł. Jeśli wasza dwójka będzie ze mną współpracować, ludzkość nie zostanie zgładzona. Prawdopodobnie. I w ogóle nie mogę z Fami i Fake Soulmana, jak wiele entuzjazmu wykazują. Zaczynają krzyczeć jak dzieci. Serio? No to pomożemy! Yeah! Lecimy z tym! To, co przed chwilą powiedział Death Devil, bardzo przypomina mi sytuację, kiedy pojawiła się w mieszkaniu Asy i przekonała ją razem z Yoru do współpracy z kościołem Chainsawmana. I na ten moment naprawdę ciężko mi stwierdzić, które rzeczy wypowiadane przez Diabła Śmierci są prawdą, a które fałszem. Death Devil mówi, że to niemożliwe. Na co tamci krzyczą, dlaczego nie? I tutaj niczym w jakiejś baśni o czerwonym kapturku Death Devil mówi, ponieważ zamierzam was pożreć. Dom, dom, dom. Czas jeść. Bardzo podoba mi się ten kadr, w którym to Death Devil składa ręce w mudrę. Jednocześnie robi to Falling Devil, która w jednej ręce trzyma widelec, a w drugiej nożyk. Nad jej głową są jeszcze kolejne kończyny, więc wygląda to trochę jak jakiś Buddha style, który robił Netero w Hunter x Hunter. Jak te wszystkie hinduskie figurki, które mają 12 rąk, mega epickie. Jednocześnie na kablach telekomunikacyjnych zaczynają osiadać się kruki, co jest kolejnym bardzo fajnym symbolem, że w całej mandze, w momencie kiedy pojawiały się te stworzenia, kiedy pojawiały się kruki, jest bardzo, bardzo prawdopodobne, że diabeł śmierci miał nad nimi pełną kontrolę i być może tak jak Makima mogła to robić z myszami i ogólnie z jakimiś niższymi organizmami, być może Death Devil może wykorzystywać kruki, żeby obserwować wszystko wokół i jednocześnie podsłuchiwać, to by było bardzo ciekawe. I widzimy, jak Death Devil zaczyna wkrajać się w ciało Fami. Kruki zaczynają robić kra, kra, zaczynają podlatywać do tego talerza, na którym spoczywał Fake Soul Man z Fami. Ich całe stado zaczyna ich rozszarpywać, dosłownie pożerają ich żywcem, podczas gdy Death Devil składa ręce i dziękuje za posiłek i tadakimasu. Cała gromada kruków rozlatuje się, zostawiając tylko ogołocone kości. Co ciekawe, Falling Devil, która była naczelnym kucharzem dania szefa kuchni, jak sama to nazwała, zaczyna pytać Diabła Śmierci, jak jej smakowało. Naczelna mukbangerka Diabeł Śmierci zaczyna krytykować, mówi, że no, pyszne to to nie było, okej? Czym bardzo rani uczucia Falling Devila do tego stopnia, że zaczyna płakać krwią jeszcze bardziej niż zazwyczaj. I Fujimoto chyba bardzo musi kochać wszelkiego rodzaju Fisting, bo po raz kolejny Death Devil wkłada sobie rękę do buzi i wy już wiecie, co się zaraz stanie. Zaczyna wydobywać sobie z gardła figurki, jakieś gormity, bakugany, pokemony. Oczywiście przemienionego Fake Soulmana i Fami. Swoją drogą śmiesznie wygląda jej mimika. Widzimy, że Fami jest chyba troszeczkę smutna z tego, co się stało. I Fujimoto pokazał nam po raz pierwszy, w jaki sposób zachodzi transformacja tak zwanej zamiany innych diabłów w Pokemony Diabła Śmierci, które może potem wykorzystywać jako pionki. Ale zastanawiam się teraz, w jaki sposób zamieniła Falling Devila. No chyba że ona sama jej się poświęciła z uwagi na jej status w hierarchii diabłów, tak? I Falling Devil dodatkowo próbuje nam tutaj wyjaśnić, że mocą Death Devila jest zniewalanie istot, które ona sama zabije, więc nie musi ich konkretnie pożerać. I zadaje jej pytanie, czy naprawdę musi zjadać ich żywcem. Swoją drogą wyobraźcie sobie taką sytuację, że diabeł śmierci przejąłby jakąś restaurację typu McDonald's i byłby w stanie robić sobie jakieś specjalne dania a la Happy Meal z demonów, nad którymi chce przejąć kontrolę, więc później tą zabaweczką z tego Happy Meala byłby właśnie ten demon w kształcie figurki, którego potem kontroluje. Mogłaby sobie zebrać całą kolekcję. I diabeł śmierci zaczyna mówić tutaj jakąś filozofię o tym, że mięso najlepiej smakuje na świeżo i że to leży w gestii dobrych manier, aby delektować się jedzeniem, tak? I Falling Devil jest jak ho, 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 nigdy nie przestaniesz mnie zadziwiać, panienko Death Devilu. Kto by pomyślał, że docenisz nawet pospólstwo, jakież to cnotliwe, dodaje. Więc widzimy, że Falling Devil jest absolutnie zachwycona wszystkim, co jest związane ze smakowitym jedzeniem. Ich charaktery do siebie poniekąd pasują. One się po prostu lubią i dogadują. Trochę tak, jakby Diabeł Śmierci był jakąś księżniczką w zamku, a Falling Devil był tym głównym nadwornym kucharzem, który staje na głowie, aby każdego dnia ją zaskakiwać jakimiś wykwintnymi daniami z demonów. Jeszcze teraz przyszła mi do głowy taka scena, że Falling Devil gotuje jako ten kucharz na ogniu, którym jest Fire Devil, a na przykład zakupy robi gilotynowy diabeł, który jest jako taki gołąb pocztowy, przynoszący składniki do potrawy. I diabeł śmierci rozrzuca Pokemony na ziemię i mówi do nich naprzód. Fami! Fake Soulmanie pojawiają się przed nią z dużą ilością aury, ale nagle Fami odwraca się, uderza ją w oko albo wyrywa jej oko i krzyczy zbawienie! Na co Falling Devil zaczyna się rumienić. Fami zaczyna mieć pretensje, mówi pożarłaś mnie. Fake Soulman jest zdezorientowany, mówi Czy my przypadkiem nie zostaliśmy zjedzeni? Co wyjaśnia, że podczas bycia tymi minifigurkami wyłącza im się świadomość. Może to działa trochę jak narkoza dla demonów, coś takiego. Diabeł śmierci chwyta się za prawe oko, mówi poczekaj. W tym czasie Falling Devil zaczyna obezwładniać Fami, tak jakby przystawiała jakieś ostre narzędzie do głowy i była jak nie ruszaj się gestykularnie. I diabeł śmierci mówi: rozkazuję wam zanurzyć ludzkość w otchłani terroru. Na co Fami i Fake Man są jak zrozumiano, zostaw to mnie. Zbawienie, zbawienie, krzyczy Fami. I wow, o co tak naprawdę może chodzić tutaj diabłu śmierci? Czy ona chce ocalić ludzkość mimo wszystko? A być może to wszystko cały czas jest jakąś tam fasadą. Bardzo ciężko jest to rozgryźć. Na ten moment bardziej skłaniam się ku opcji, że faktycznie jakaś siła wyższa powstrzymuje ją przed tym, aby faktycznie uratować ludzkość. I być może naprawdę postanawia podjąć jakąś próbę, ale co jeśli Death Devil jest świadomy, że istnieje jeszcze większe zagrożenie niż on sam, wobec którego nawet ona sama jest bezbronna? I co jeśli ten rozkaz, który przed chwilą wydała, jest tak naprawdę krokiem do spełnienia dobrego planu, czyli ocalenia ludzkości? Może to tylko brzmi tak bardzo tragicznie, ale jest to nieuchronne, jak sama powiedziała, że przepowiednia prędzej czy później nadejdzie, ale jak ona chce to tak naprawdę zatrzymać, jak będzie ostatecznie wyglądał kształt tej maszyny napędzanej ludzkim strachem, sterowanej przez Yoru, być może ostatecznie zniszczonej przez Chainsaw Mana albo Diabła Śmierci. Jest to naprawdę zawiłe. Nie jestem pewien, czy jesteśmy w stanie w tym momencie odpowiedzieć na to pytanie, ale bardzo zaintrygowało mnie jej oko. Po pierwsze, dlaczego Fami była w ogóle w stanie wykonać taki cios? I myślę, że jest to związane z tym, że nawet jeśli jakiś diabeł znajduje się pod kontrolą Death Devila, to zawiera w sobie pewną część autonomii i być może to są właśnie jedne z restrykcji, o których wspomniał diabeł śmierci. Gdyby była w swojej prawdziwej, przebudzonej formie, Fami nigdy nie mogłaby tego zrobić, nie miałaby absolutnie nic do powiedzenia. Ale teraz na przykład może musi wydać konkretny rozkaz, aby to działało, bo w innym wypadku może te demony mogą się troszeczkę buntować, tak jak mieliśmy to przed chwilą zaprezentowane. Zaintrygowała mnie w tym jeszcze jedna rzecz. Pamiętacie naszą teorię z poprzedniego odcinka o tym, że diabeł śmierci rozdał swoje organy? I co jeśli te rozdane organy to był kolejno Pochita jako serce Death Devila, Katana Man i Mirisugo jako kości z rąk, ponieważ kości są podobno uznawane jako organy wewnętrzne, Reze jako kręgi szyjne, Spermen jako na przykład układ nerwowy. I była na przykład Quanxi, która była okiem, więc czy to nie jest jakiś hint w kierunku tego, że myślę tutaj w dobrym kierunku i faktycznie coś w tym jest? Ale co jeśli Pochita tak naprawdę nie byłby jej sercem, tylko na przykład żołądkiem? Jak wszyscy dobrze wiemy, mocą Chainsaw Mana, prawdziwego Pochity, jest wymazywanie konceptów. Więc gdyby Pochita był tak naprawdę żołądkiem diabła śmierci, to miałoby to dużo sensu, dlaczego tak naprawdę wymazuje koncepty z istnienia. Zwłaszcza że Barem w Sushi Barze zasugerował, że piły mechaniczne nie służyły tak naprawdę do ścinania drzew, tylko pierwotnie nawet w naszym rzeczywistym świecie zostały stworzone, oczywiście były dużo mniejsze i bardziej prototypowe, aby pomagać w cesarskim cięciu, czyli de facto też, aby usuwać jakoś koncept pewnego istnienia. Jest to bardzo metaforyczne. Jak teraz o tym myślę, to biorąc pod uwagę to, co mówił Aging Devil, że gdyby ludzie żyli dostatecznie długo, ostatecznie zamienialiby się w coś w rodzaju drzew, to myślę o tym, że Barem mógł też sugerować, że piły mechaniczne służyły do ścinania ludzi. O, to jest bardzo skomplikowane. Jest tyle możliwości, w jaki sposób Fujimoto mógł to rozkminić, ale to jest w tym właśnie piękne, że nawet jeśli nie dostalibyśmy konkretnej odpowiedzi na jakieś pytanie, to możemy znaleźć własną, która nadal wpasuje się w cały obrazek i go nie zaburzy. Myślę, że to naprawdę fajne. Więc dajcie koniecznie znać, czy myślicie, że Death Devil, diabeł śmierci, naprawdę chce ocalić ludzkość, a być może jest to tylko jedna wielka fasada i wszystko zmierza do nieuchronnej zagłady. Zostawiajcie subskrypcje, łapki w górę. Odpaliłem również niższy próg wspierania na kanale, więc za symboliczne 2 złocisze już teraz możecie wspierać kanał. Oczywiście serduszko dla osób, które zdecydowały się monetarnie wesprzeć również większe progi. Serce dla Hydreja, Mercilessa, Peki, Kajzerki i Stara. Za tydzień o zgrozo i o dziwo nie ma przerwy, więc pozostańcie szaleni. Do zobaczenia.